Siemano! Zadanie 21, matura podstawowa i będziemy sobie liczyli objętość stożka. Stożek, czyli figura trójwymiarowa, czyli nazywa się bryłą. No i zobaczmy, co my tutaj o tej figurze wiemy. Objętość tego stożka wynosi 8, a średnica podstawy 12. Nie, przepraszam. Objętość stożka o wysokości 8 i średnicy podstawy 12 jest równa ile? Warto doczytać polecenie prawidłowo. No i teraz tak. Stożek, czyli czapeczka, mówiąc popularnie. No i jak to wygląda? No to jest w podstawie okrąg i łączymy sobie w przekroju trójkącik. Poprowadzimy wysokość, kąt prosty. No i mamy nasz piękny stożek w sytuacji, gdzie tu jest ósemka, a tu jest szóstka. No i tyle. Pytanie, czy rysunek był potrzebny? Odpowiedź: nie był. Dlaczego? Ponieważ wzór na objętość stożka to jest 1/3 pi r kwadrat razy h, czyli 1/3 pola podstawy razy jego wysokość. H mamy, jest to 8, promień mamy, jest to 6, skoro średnica to 12, a zatem możemy policzyć naszą objętość. R do kwadratu to jest 36 razy 8, to się równa, tutaj nam się skraca trójka i 36 i dostajemy 12 razy 8, czyli 96 pi. I tyle. Odpowiedź prawidłowa. No także ultra szybkie zadanie, ultra prosty punkcik. I tyle właściwie, co można tutaj powiedzieć. Liczby dosyć proste. No aż by się prosiło, żeby te liczby tutaj utrudnić. No ale domyślam się, że jak większość z Was zobaczyła stożek i takie dziwne odpowiedzi z literką pi, no to zrobiło się smutno. Także kto wie, może to było wystarczająco trudne zadanie. Dajcie znać w komentarzach, czy faktycznie było trudne, czy bardzo proste. No i zapraszam do kolejnych filmów. Trzymajcie się, na razie.